Cześć widzowie, dzisiaj sobie powiemy o opuszczonym zamku. Bannerman's Lastle to opuszczony zamek na wyspie Pollepel na rzece Hudson w stanie Nowy Jork. Powstał na początku dwudziestego wieku jako magazyn broni i amunicji dla handlarza Francisa Bannermana czwartego, który wzorował go na szkockich zamkach. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku eksplo-, eksplozja amunicji poważnie uszkodziła budynek, a po śmierci Bannermana popadał, popadł on w ruinę. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku pożar zniszczył wnętrze, pozostawiając wypalone mury. Obecnie wyspa należy do stanu Nowy Jork, a ruiny zamku są atrakcją turystyczną. Można je oglądać z rzeki lub zwiedzać podczas specjalnych wycieczek przyciągających miłośników historii i opuszczonych budynków. Mimo swojego zniszczenia Bannerman's Lastle wciąż fascynuje odwiedzających swoją tajemniczą atmosferą i niezwykłą historią. I tym oto kończymy. Dziękuję bardzo za uwagę i za oglądanie. Filmy wstawiam codziennie. Zachęcam do lajkowania i subskrybowania i do wspierania mojego kanału. Dziękuję Wam za wszystko. Trzymajcie się. Do jutra. Pa widzowie.